To nie będzie mój sezon. Kubuś, powiem ci, że jestem załamany, powiem ci szczerze. No nie wiem, coś źle robię.
Na pewno nie twoja wina.
No kurwa, no czyjaś musi być i to raczej nie jest kurwa winy. Gra winy? Może trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć sobie, że jestem chujowy.
Jak myślicie, z czasu swojej gry w F1, ile macie godzin, to ile było na oglądaniu mnie, a ile na jeżdżeniu?
Kurwa,
U mnie to tak 50-50 albo i lepiej nawet.
no.
Tak z 30 do 70, 30% gry.
Nie ma się z czego śmiać, to jest historia tragiczna.
No wiecie, experience dla mnie z grania w F1 jest zawsze inny niż dla was.
Próbuję nowej pozy. Leżę praktycznie na tym fotelu. Jak prawdziwy kurwa wyścigowy kierowca.
Bombowca.
W ogóle w Alfie Romeo mnie wyjebał. Ale no nic. Wypożyczenie krótkotrwałe, no trzeba pomóc.
<laughs> Jest tak jest.
No ten tego.
I ten tak jest tamten.
Czuję, że ktoś mnie jebnie. Kamak na medach? Lol.
Co?
Na medach.
Mhm.
Kurwa!
Green flag. Safety car, safety car.
Leciutki spin.
No overtaking, reduce your pace.
Chuj.
Keep your delta number.
Niepotrzebnie na mediumach startowałem. Ech, może na tych mediumach zacząłem i kurwa nie chciałem iść na hardy, a softy do końca by nie poszły, co nie? Wszyscy spitowali oprócz mnie?
Tak.
Tak. Ja pierdolę. Ale oni na softy, oni ni chuja nie dojadą na softach tego, prawda?
Nie wiem.
O kurwa. No i chuj, jestem ostatni przez to. No i naprawdę dojadą na tych softach jakimś cudem do końca. Nie wiem. Myślałem, że oni nie dojadą na tych softach od czwartego okrążenia, no do pizdy.
Remaining.
Miałem sen, że skultywowaliśmy wszystkie pola. Czy to była prawda?
Kurwa, chwilę mnie nie było, Ferrari już na końcu.
Nie spitowałem na safety carze, wszyscy spitowali i chuj. Bo ja zacząłem na mediumach, pierdolę tą grę, nie chcę mi się grać w tą grę.
O.
Spierdoliłem po całości, powiem ci szczerze.
There's been an incident on track, but officials are issuing a safety car right now.
Abym kurwa był co najmniej drugi, kurwa.
Just be careful.
No i chuj, trochę za dużo gazu dałem. O kurwa. Ten co poszedł.
Kurczę, też bokiem.
Miałem po fastest lapa spróbować, ale jednak chyba nie.
Chyba odpuścisz.
A ile masz swój?
31,7. Już mi palce drętwieją.
Tylko że ogólnie... O.
Okay, we think the underbody's incurred some slight damage, but nothing too serious at the moment.
Kwadrat.
Just be careful.
Jest dobrze, Łukasz, kurczę, gubię punkty.
Ale Kubuś, to nie o to chodzi, my musimy zdobywać, a nie on gubić.
Ja 26 zdobyłem jak na.
No to bardzo dobrze, ale kurwa ja na razie nic nie zdobyłem.
Teraz idziemy walkout otwierać filc. Ty dwa boty spitowały, no dlaczego?
Bo kurwa rozpierdolił je kurczun pewnie. Co? Czekaj, dlaczego dwa boty spitowały?
Chuj botów spitował, dlaczego tak się dzieje?
Czekaj, oni wszyscy kurwa zmieniają skrzydła? Kurwa, pojebany wyścig.
O, pojawiłem się, kurczę.
Dobra, idziemy kurwa, idziemy grać w FS-a kurwa, bo tam się nie rozpierdolę chociaż. A wiesz, że Kutas to też jest takie od jak to się nazywa? Obrusu? Kutas.
Nie wiedziałem.
No, to jest.
Fajny fun fact, fajny.